Samolubstwo, czyli wyniesienie siebie ponad ludzi i Boga, jest często nieuświadomioną, ale często praktykowaną postawą ludzi, nawet tak zwanych wierzących, którzy nie chcąc mieć ducha ofiarnego, wytrwale dążą do swojego wyznaczonego sobie celu. I trzeba spojrzeć prawdzie w oczy, aby cały świat doznał degradacji i rezygnacji z niego dla wybraństwa Boga jedynego. Bo Bóg jest jeden i niezmienny. I nad wszystko, nad wszystkich trzeba postawić Pana Boga w życiu własnym. Kto bowiem bardziej kocha kogokolwiek z ludzi, albo siebie, czy sytuację, nad Boga wynosi, ten ma wiarę pozorowaną i nie nadaje się do Królestwa Niebieskiego. Do nieba pójdziesz całkowity i sam, bez dodatkowych zainteresowań i przywiązań. Ale jeżeli jesteś zniewolony i przywiązany zdobyczami i przynależnością, to taki do nieba nie wejdziesz. Musisz być cały Boga, bo gdy nie jesteś cały Boga, nie nadajesz się do tego, żeby z Bogiem być. I tu zaczyna się problem świadectwa, czyli ceny, jaką przyjdzie ci zapłacić za twoją wiarę. Szczytem świadectwa jest męczeństwo. Męczeństwo dla wiary. Ono jest często niezauważone, dyskretne. Dziś jest to męczeństwo nie wprost dla wiary, tylko wprost dla 10 boskich przykazań. Kto nieustępliwie broni życia, prawdy, Kto nieustępliwie broni małżeństwa lub innej cząstki woli Bożej, ten może spotkać się z dyskretną, morderczą odpłatą, której doświadczają ludzie. A co powiedzieć na przykład o rozwodach? Rozwód to też męczeństwo. Kosztem opuszczonego małżonka, dzieci, kosztem utraconego Boga, byle stało się to, co jest nieustępliwym, morderczym egoizmem osoby zainteresowanej. Dziś wielu ludzi do małżeństwa się nie nadaje, ale szukają małżeństwa jako łupu, a później jest tragedia. Co powiedzieć o żonie, która chce tak mężem zawładnąć, by jej służył, a ona nim dowodziła i było według jej morderczego zamysłu. Później zdziwienie, jeżeli on sobie szuka innych kobiet. Co powiedzieć o małżonku, który swoje zainteresowania ma ponad obowiązki i wierność małżeńską. To jakiś potworny rodzaj egoizmu. I znowu małżeństwo ulega zamordowaniu. Męczennikami są dzieci i na przykład mąż albo żona porzucona. Co sądzić o kobiecie, która u swojej córki tworzy morderczą legendę o jej ojcu, a on bandytą nie jest, po to, by dziecko zawłaszczyć i zrobić z niego broń wymierzoną w małżonkach. Jest wiele dzisiaj nieprawości, które wymagają męczeństwa serca, cierpliwości, mądrości. Co sądzić o żonie, która musi karierę robić, a małżonek się stołuje po knajpach rozmaitych, a ona siedzi w domu i nie gotuje. I później zdziwiona, że znalazł sobie jakąś inną.
Co powiedzieć o wielu postawach, w które zostali ludzie wprowadzeni przez media, propagandę i zdziczałe obyczaje, które uczą ludzi zafałszowanego człowieczeństwa, wrogich postaw, rywalizacji i ateizmu. Dlatego w sercach wielu ludzi męczennikiem jest Bóg, jako nieproszony gość, którego się wyrzuca, by nie miał znaczenia i nie kalał pamięci swoją obecnością. Wierność i obowiązkowość, ale do końca, prowadzą do męczeństwa. Kto nie będzie wierny Bogu, nie będzie obowiązkowy zadaniom stanu, ten jest zdrajcą. I wielu jest takich. Święty Szczepan, pełen Boga i Jego mocy, nie uniknął wrogości i konfrontacji z nienawistnikami Bożego Narodzenia. Męczeństwa nie szukał, od męczeństwa nie uciekał. Ktoś musiał umrzeć, coś musiało zwyciężyć. Dlatego Pan Jezus ujawnił się w świętym Szczepanie, dla którego świat nie miał roli uwodzicielskiej, albowiem życie świętego było owocem zjednania z Bogiem i prawdą dobrej nowiny. Pan Jezus ukrzyżowany, a święty Szczepan ukamienowany z tego samego powodu. Dlatego Bóg zwyciężył. A dla nas pozostaje utwierdzenie się w prawdzie, że z Bogiem wszystko można. Wielu, którzy się morderczo bezrozumnie zagalopowało na bezbrzeża, gdzie nie ma miejsca dla człowieka, pozostaje im pokutne żebractwo i wołanie: Boże, ulituj się nade mną, aby uratować siebie i bliskich z beznadziei, otrzymanych ciosów i bezsensownych zaangażowań. Upartość jednak w swoim samolubstwie i egoizmie, w morderczym utwierdzeniu się sobie są często tak niepokonalne, że Bóg niepotrzebny tym ludziom przegrywa w ich życiu i traci swoje znaczenie i boską rolę. To są ci, którzy wiodą siebie na potępienie, a innych na zgorszenie.
Nikt tak nie potrafi ukrzyżować drugiego jak w rodzinie, mąż żonę, żona męża lub dzieci. Najwięcej krzyża i łez jest w rodzinach, gdzie obiecywali sobie miłość, czyli ofiarność, cierpliwość, wytrwałość, wierność aż do końca. A później się okazuje, że w chwili pierwszego kryzysu każdy dochodzi swego i stają się dwiema nieustępliwościami <coughs> oskarżającymi siebie. Bo każdemu niedobrze, bo został potraktowany niesprawiedliwie. To jak ci uczniowie, którzy po całorocznym nieuctwie w maju, czerwcu oczekują, że to nie ma znaczenia i będą mieć pozytywną ocenę. Pomimo wszystko módl się, gdyż tylko tam, jak w kopalni złota, znajdziesz swoje oczekiwanie. Tylko na płaszczyźnie modlitwy i przebywania z Bogiem stałego dajesz sobie i Panu Bogu szansę na przeobrażenie i odratowanie. Męczeństwo jest szczytowym wyznaniem wiary. Zdarza się dosyć często, tylko w anonimowych okolicznościach. Coraz częściej w Polsce. Wiara bowiem wywołuje sprzeciw, gniew i morderczą odpowiedź. A na ile pozwolą sobie prześladowcy? A na tyle, na ile my im pozwolimy. Więc jeżeli oni sobie za wiele pozwalają, to z tchórzostwa naszego tobie się bierze. Tchórzostwo jednych ośmiela drugich. Człowiek uposażony w prawdę, czyli katolik, w orientację ostateczną, w łaskę od Boga, jest najlepiej uzbrojonym człowiekiem na planecie Ziemi. Jeszcze się czegoś boi, to jest już gotowym łupem do zagospodarowania przez nieprawców, którzy nie mają wiary, prawdy i moralności. No, kandydatów do męczeństwa to wielu nie jest. Każdy chce żyć i jeszcze pożyć. Ale tak się jakoś składa, że niechcący też oddajesz życie. Komu i za co? Popatrz w lustro, nawet lustro może ci powiedzieć, za co ty oddajesz życie.
Był pewien bystry łodzianin, wiele lat temu już, szedł nocą z pracy i natknął się na grupę, ludzi niebezpiecznych. I wtedy wpadł na pomysł, że będzie udawał mocno pijanego człowieka. I tak idzie, i się zatacza. Okazali mu litość, mówią, no zobacz, jaki zmordowany, zostawimy go już. Przeszedł, przeżył. A oni oddawali życie za swoje pijaństwo. Każdy alkoholik, oczywiście nie jest alkoholikiem, tylko smakoszem. Nie pije, bo musi, tylko dlatego, że chce. To jest ich logika rozumowania. Każdy taki nie pozwala sobie na wytrzeźwienie, bo życie w trzeźwości jest nie do zniesienia. Dla niego na przykład. No, trzeba się upić, żeby przeżyć samego siebie i w ten sposób oddaje życie za co? Za używkę, za truciznę. A musi się upić, bo źle zagospodarował życiem, bo się pomylił, bo był tak przemądrzały dawniej, że już dzisiaj nie może doścignąć siebie samego. Obłęd poznawczy jest niekiedy tak dramatyczny u ludzi, że tam nie docierają ani argumenty, ani moc, ani przemoc, nic. Więc ludzie oddają życie nie za Boga, za własne egoizmy. Narkomani, alkoholicy za trucizny, które spożywają. Cudzołożnicy za łajdactwo, złodzieje za to, co ukradną, chciwcy za złupione pieniądze. I wtedy okazuje się, że namiętność, czyli grzech, główne zainteresowanie, czyni człowieka opętanym, zniewolonym i za ową dolegliwość człowiek oddaje życie, na przykład chciwiec. Przez lata nie chodził do dentysty, bo szkoda było pieniędzy. Teraz można by podleczyć oczy, nie, bo szkoda pieniędzy. Można było leczyć kości, nie, bo szkoda pieniędzy. Doprowadził się do ruiny, ale szkoda pieniędzy. I pójdzie do grobu przed terminem i zostaną po nim pieniądze. Komu przypadną?
Nie wolno być męczennikiem grzechów. Jest takie powiedzonko w Polsce: czym kto walczy, od tego ginie. Więc ludzkie zaangażowania, nadzieje, a raczej oczekiwania, te człowiecze mądrości, ulokowanie się w sytuacjach sprawiają, iż człowiek tam się wypala i tam ginie. Teraz należy postawić pytanie, gdzie był błąd? Trudno powiedzieć. Niedawno odbył się rozwód. Straszny rozwód. Zostało dwoje dzieci stęsknionych za matką i ojcem. Nie wiadomo, co z tymi dziećmi będzie. Bo dzieci rozwodu nie wezmą ani z matką, ani z ojcem. Co z tymi dziećmi będzie po posiewie rozwodowym? Czy i one oddadzą życie za zgubę własną, za lat 20, 30, 40? Nikczemne życie podobne jest do samobójstwa. Gdy człowiekowi Bóg nie może wystarczyć, bo jest ledwo dodatkiem, to człowiek zaangażowany w swoje jest katem i oprawcą dni swoich. I tak dzień za dniem. Dzień za dniem w samozakłamaniu, przeczekiwaniu, jakimś upojeniu. Opoić się jeszcze można ideologią, propagandą, rzekomą mądrością, tym, co słyszysz, tym, co czytasz, tym, co widzisz. Upoić się możesz pracą zawodową i wypoczynkiem. Upoić się, czyli obezwładnić, tak zakłamać, że stracisz dostęp do siebie, do władzy nad sobą, bo żeby być wolnym, trzeba sobie panować i siebie posiadać. Kto siebie nie posiada, bo musi, kto sobie nie panuje, bo nie włada sobą, ten nie może siebie dać, czyli nie może kochać, jako podlegający koniecznościom, czyli przymusom, wyborom, czyli zachciankom i bezwiednym zaangażowaniom, czyli bezmyślności. Taki niewolnik trwoni czas i powiększa sobie bilans grzechowy i oddaje życie za grzech.
W piekle są męczennicy grzechów. Wykończyli się aż po wieczność. Nie musieli, ale chcieli. Ludzie uparci, którzy nie reagują na argument prawdy, rozumu, logicznej konieczności, czyli cierpiący na upartość bezmyślną, bezcelową, są jak samobójcy. Zważ na to, co się dzieje wokół ciebie. <clears throat> Na przykład demoralizują w szkołach dzieci coraz bardziej, a naród milczy. W ramach eksperymentów zaszprycowano w warszawskiej szkole 246 dzieci. Dzieci są chore, z dolegliwościami masowo. Rozdali rodzicom ulotki, że wszystko w porządku, że tak ma być. Kto pozwolił im dysponować cudzymi dziećmi? A gdzie tam byli rodzice i mężczyźni? Gdy wróg nie przyjmuje argumentu, musi się ciebie bać. Trucizna, którą dzieciom podano w oznaczeniu HPV, prowadzi do bezpłodności. Eksperyment został już wykonany na milionach Afrykanek. Są bezpłodne. Łatwo ludobójcom, gdy mają przed sobą stchórzonych obywateli. Obywatel jest to współczesna nazwa starożytnej nazwy niewolnik. Niewolnik to brzydko brzmi, ale obywatel to brzmi dumnie. On nawet ma prawo płacić podatki. Zwłaszcza to. Jeśli wiara nie przeorganizuje myślenia, wrażliwości, osobowości, jeśli wiara nie będzie wieść ciebie przez życie w Bożych relacjach z ludźmi, to będziesz szukał własnych egoistycznych cudowności, jak te gwiazdy sportowe. Zarabiają gigantyczne pieniądze. Zmieniają sobie kochanków i kochanki. Dzień w dzień ciężko pracują albo świetnie się bawią. Żyją w swoim codziennym egoizmie. No cóż, Kto nie chciał być sługą w rodzinie i dla rodziny, ten musi bić rekordy. To też upojenie. I fałszywy wzorzec dla innych. Często świetni sportowcy są kiepskimi ludźmi. Biją rekordy, które są krótkosezonowe. Natomiast dla każdego człowieka jest jeden rekord do zdobycia: świętość, znalezienie się przed Bogiem, uposażenie się w Jego łaskę. Jak to mówi bodajże z Pisma Świętego wzięte, że są pewne tajemnice, które wylatują wróblem, a wracają wołem. I są też takie, które mogą być krzyczane z megafonów i ludzie nie słyszą. Bo gdybyś skarb znalazł, to byś sobie nie odpuścił, aż byś go nabył. Zabiegałbyś o skarb w życiu. A co jest skarbem twojego życia? Codzienny, stabilny spokój, sytość ciała i bezpieczeństwo od przemocy systemowej? Dopóki człowiek nie znajdzie Boga jako skarbu jedynego, to będzie wiódł życie marne i pozorowane. A gdy człowiek znajdzie skarb, który bierze się z woli Boga i jej pełnienia, wtedy jego życie jest właściwie wyprofilowane i nie ma w jego życiu już zbędnych chwil. To jest tak jak pewien ojciec w rodzinie. Jak już masz żonę i dzieci, to już nie należysz do siebie. To już kończą się heroizmy kawalerskie i wyczyny. Trzeba jakby siebie stłamsić, być sługą dorastających dzieci, wspomóc żonę. A jeszcze trzeba dużo mądrości, by dzieci, niechcący zresztą, nie ukierunkować błędnie na fałszywy cel. Spróbuj nie pielęgnować jednego chwasta w ogródku na działce, tylko jednego. To ci tak się rozrośnie, tak się rozrośnie, I trzeba w swoim życiu, swoje życie pielęgnować z wszystkich chwastów duchowych. W przeciwnym razie jedno, jedyne wypielęgnowane albo zaniedbane zaniedbanie pochłonie ciebie i przyprawi cię o grozę i zbędny trud. W życiu duchowym jest tak jak z ludźmi, którzy lekceważą ciało. Przyjdzie zimna pora, czapki nie założą, szalika nie założą, nie ubiorą, są niedogrzani, a później chorują. I w życiu duchowym to samo. Gdy człowiek szuka tylko świętego spokoja, stabilizacji, tolerancji i innej bezodpowiedzialnej bezmyślności, no to zniszczy siebie i jego męczeństwem będzie to, jak się nawróci i zbawi. A przecież na początku nie o to chodziło. Nie chodzi o to, by ciągle być w akcji samoratowania. Lecz chodzi o to, by już od samego początku być jak drzewo, które przynosi owoc. Świat bowiem strasznie ludzi znieprawi, w Polsce również. Najpierw jest zorganizowana demoralizacja i zdziczanie narodu, a później są straszliwe problemy społeczne. I nie ma środków na uratowanie ludzi znieprawionych. Nie ma fachowców, psychiatrów, psychologów, pedagogów i innych magów od grzebania w ludzkich duszach. Jeśli ci ludzie będą dotknięci miłością Pana Jezusa, przepadną i do końca swoich dni będą obciążeniem społecznym. Niedawno, <clears throat> parę dni temu, pewien gość ze wschodu, lekarz, psychiatra, wysoka klasa, wjechał autem w tłum ludzi w Niemczech. Świetna sprawa. Tak się Niemcy załatwili. Tak zostali kulturowo ubogaceni. Psychiatra? No tak, między pacjentem a psychiatrą jest różnica mniej niż minimalna.
Módl się, abyś był odważny, by znać prawdę. Pierwszym stopniem odwagi jest odwaga do poznania prawdy. Później proś Boga o odwagę, aby mężnie podjąć zobowiązania prawdy. A później proś o męstwo w walce ze złem. Społecznego nie zaniedbasz, swojego nie popuścisz, przypilnujesz spraw boskich, ojczyźnianych i rodzinnych. Nie musisz się ujawniać, ale lękać się nie będziesz, bo Bóg jest z tobą. Wtedy się wyzwolisz od wady głównej, czyli tego mordowania się codziennego własną niesprawnością, i wtedy ocalejesz, gdy będziesz mógł być człowiekiem według Bożego zamysłu, a nie swojej wynalazczości.